Wolcen Lords of Mayhem daje mi z jednej strony wiele powodów, by chcieć go pokochać, a z drugiej kilka powodów, dla których nie mogę. Rozgrywka R P G akcji jest pełna podziwu, a w niektórych obszarach nawet wyprzedza klasę. Historia Dark Fantasy nie jest szczególnie przełomowa, choć opowiedziana jest z dużą dozą ujmującego polotu i entuzjazmu. Gra jest przyjemna, soczystość pokonywania przeciwników jest jak najbardziej satysfakcjonująca. To gra, którą zbyt późno odkryłem, a może i nawet lepiej, dlatego że przygotowując się do materiału natknąłem się na wiele informacji, które mówiły, że gra na premierę była praktycznie niegrywalna. Ja jestem Broda i zapraszam Was na klasyczną wideorecenzję gry Wolcen. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję na kanale, kliknąć kciuka w górę i dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego filmu. Gotowi? To zaczynajmy! Dwukomorowe serce przygodówki i hack and slash, takie jak Wolcen, składa się z walki i dostosowywania postaci. I w obu tych obszarach Wolcen wykonuje świetną robotę, gdy problemy techniczne nie powodują u niego palpitacji. Różni się od swoich kolegów z gatunku na kilka subtelnych, ale pozytywnych sposobów, takich jak fakt, że nie można buforować ataków specjalnych. Oznacza to, że jeśli trzymasz lewy przycisk myszki dla podstawowego zamachu, nie możesz wykonać specjalnego ruchu jako części combo, chyba że najpierw puścisz ten przycisk i poczekasz na zakończenie animacji. Specjalne ruchy mają stosunkowo długi czas odnowienia, a twoja postać ma ograniczoną liczbę zwojów uniku, które z czasem powoli się odnawiają.
One final push. Victory is at hand.
Wszystko to w połączeniu mocno zniechęca do wciskania przycisków, dzięki czemu otrzymujemy precyzyjne i ekscytujące spotkania taktyczne, które zmusiły mnie do dokładnego przemyślenia czasu i moich zasobów. Gra działa równie dobrze w pojedynkę, jak i w kooperacji dla czterech graczy, a wiele umiejętności zostało zaprojektowanych tak, by można je było rzucać na sojuszników lub w jakiś znaczący sposób korzystać z obecności przyjaciół. Jednak ja postanowiłem wybrać grę offline i cieszyć się spokojem i powolnym pokonywaniem questów. Wszystko to w połączeniu mocno zniechęca do naciskania przycisków, co czyni spotkania precyzyjnymi i zarazem taktycznymi. Jedynym elementem walki, którym nie byłem szczególnie zachwycony, był aspekt apokalipsy, które są potężnymi zdolnościami transformacji, które pozwalają ci stać się narzędziem boskiej destrukcji przez ograniczony czas. Do wyboru są cztery i w końcu odblokujesz je wszystkie. Każda z nich to jednak pakiet, którego nie można w ogóle dostosować do własnych potrzeb, a większość ich zdolności uznałem za mało efektowne i spamerskie.
Są one bardzo wizualnie ekscytujące i szczegółowe, a przypływ adrenaliny, który dostajesz za wcielenie się w prawdziwego boga, jest miły, ale ogólnie rzecz biorąc brakuje im wiele z tego, co lubiłem w grze zwykłymi klasami śmiertelników i nie wyglądają na wystarczająco potężne, aby być naprawdę zmieniającymi grę. Aktorstwo głosowe dla głównych postaci jest całkiem dobre, zwłaszcza dudniący, imponujący inkwizytor Hemlock w wykonaniu Stevena Hartleya. Gotycka, mroczna sceneria fantasy nękana przez demony jest zdecydowanie pochodną Diablo i jego potomków, czasami na tyle, że przewracam oczami. Wolcen wykorzystuje ją jednak do opowiedzenia historii z silnym dramatem postaci, co z pewnością można powiedzieć o kampanii Diablo trzy, a w niektórych projektach architektury i zbroi widać autentyczne starania o stworzenie unikalnej tożsamości wizualnej w wąskich granicach wybranego podgatunku.
Hemlock!
Stosy w większości niezapomnianego, randomizowanego ekwipunku, które zdobywasz w trakcie około trzydziestogodzinnej kampanii, są zręcznie zorganizowane w archetypy klasowe, takie jak Bruiser i Sorcerer, które pozwalają ci zdecydować, jak bardzo chcesz się skupić na czystej odporności na obrażenia, punktach zdrowia, szybko regenerującej się tarczy siłowej lub jakiejś kombinacji powyższych. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby powiedzmy tankujący rycerz używał ekwipunku czarodzieja i podczas gdy pewne drzewka umiejętności będą faworyzować jeden rodzaj obrony nad innymi, jest wiele takich, które nie będą. To dodaje archetyp ekwipunku jako kolejny wybór do dostosowania do wszystkiego innego, z którym przyjemnie jest się bawić. Poza świeżym łupem bohater Wolcen jest kształtowany przez aktywne umiejętności, które mogą awansować i odblokowywać nowe ulepszenia. Im więcej ich używasz oraz przez obracające się drzewko umiejętności pasywnych Gate of Fate. Możliwości są praktycznie nieograniczone, a w dalszej części drzewka znajdziesz kilka naprawdę fajnych, specjalnych węzłów do odblokowania. Jako pieniące się dziecko furii mogłem odblokować nowy zasób postaci, który zwiększał mój atak, ale obniżał obronę im dłużej pozostawałem w walce. Wysokopoziomowy tkacz czasu może robić naprawdę dzikie i niesamowite rzeczy, takie jak opóźnianie części obrażeń od nadchodzącego ataku, aby wylądować kilka sekund później. Ponieważ każdy z pierścieni może być obracany niezależnie, tworzenie unikalnych i niezwykłych buildów dla wielu klas jest nie tylko wykonalne, ale wręcz zalecane. W porównaniu z grą taką jak Path of Exile, Wolcen nigdy nie sprawił, że poczułem się, jakbym oszukiwał się za to, że wybrałem umiejętności, które brzmiały fajnie, zamiast podążać za przewodnikiem.
Bossowie są całkiem dobrze zaprojektowani, co sprawia, że techniczne niedociągnięcia są nie aż tak bardzo widoczne. Po strasznej premierze kilka lat temu wiele się wydarzyło. Wiele błędów zostało naprawionych, choć nie wszystkie, a stabilność serwera jest w porządku, prawdopodobnie z powodu znacznie mniejszej ilości graczy niż w okresie startowym. Bardzo mały zespół, około dziesięcioosobowy, ze stosunkowo skromnym budżetem na Kickstarterze stworzył imponującą grę, która przyciągnęła w szczytowym momencie prawie sto trzydzieści tysięcy graczy jednocześnie na Steamie podczas weekendu premierowego. Wolcen miał prawdziwy potencjał na hit. Niestety w grze wciąż jest kilka paskudnych błędów. Wydajność również stanowiła pewien problem, szczególnie przy dużej ilości wrogów na ekranie w jednym czasie, co zdarza się, jak wiecie, często w tego typu demonicznych inwazjach. Nawet moja karta graficzna GeForce G T X dziewięćset osiemdziesiąt oraz platforma napędzana rdzeniem i siedem miały problem z utrzymaniem stabilnej liczby klatek na wysokich ustawieniach. Jednak przez te trzydzieści godzin, które spędziłem w grze, zazwyczaj bawiłem się całkiem nieźle. Znaczące zmiany w walce, nowatorskie drzewko umiejętności i fakt, że historia nie została potraktowana jako myśl dodatkowa, zrobiły na mnie wrażenie. Biorąc pod uwagę wszystkie te rzeczy, obfita dawka technicznego dopracowania jest naprawdę jedyną rzeczą, która powstrzymuje Wolcen przed konkurowaniem z najlepszymi dostępnymi obecnie R P G-ami akcji. Mam nadzieję, że gra otrzyma miłość, której potrzebuje, aby przezwyciężyć chwiejny start, ponieważ jest tu wiele powodów do ekscytacji. Przy mikrofonie jak zwykle Broda. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, kliknąć dzwoneczek. Dziękuję za wysłuchanie recenzji, trzymajcie się do kolejnego filmu. Na razie, cześć!